Witam w kolejnym odcinku z Mario. Dzisiaj jestem z...
Wojtkiem.
A.
Do, do Hubertu już nie chciał grać.
W pierwszym odcinku powiedziałem nie, ale teraz powiem tak. <laughs>
Co tam jest?
Wojtek chce spróbować, czy umie w Mario.
Teraz jest boss teraz?
No, poziom Bowsera. Trzeba skoczyć teraz.
Łatwe. Nie, ale co mi się stało?
Nie! O. Ja, ja już prawie nie żyję.
Ja nic nie zrobiłem i zginąłem. Ja, ja nie wiem, co się stało. Mi się sama postać podrzuciła już sama początek. To by się się tak się stało.
Jedyna dobra rzecz jest taka, że jak będę walczyć z Bowserem, to wrócisz.
Ale to było głupie.
<laughs> Co?
Co się nie stało? Mo, moja postać sobie posła zginąć. Ja nic nie zrobiłam.
Wow. Pff, czy ja skinę? Nie, nie, proszę nie. Nic nie zrobiłem złego w życiu. O, żartowałem, wszystko zrobiłem złe, <laughs> haha. I tu jest czerwony pieniążek ukryty. No, trzeba tu wejść. To takie coś zrobić.
I znów to.
Ui. Już mam cztery pieniążki. To w sumie nie jest takie trudne. O, speedrun. <laughs>
Niedługo będzie się ura.
Mhm.
Już masz pięć pieniążków, a jest osiem.
Jeszcze trzy. Mam nadzieję, że żadnych nie ominąłem. O, tam jest.
Tutaj. Gdzieś ominął.
Właśnie widziałem cień. Nie! <laughs> Dzidziuś.
Dobra.
Jak to...
Robię siwiku.
Jak pokonamy Bowsera, to jeszcze wodny świat zrobimy, bo chłopcie nie lubi wodnego.
Można od razu robić Bowsera.
Um, uff. Dobra, przeżyłem.
H P same.
Mam całe H P.
Siedem.
A.
Coś na samym końcu jest.
No.
Czyli wszystkie. Tylko jest mój...
Fajnie się odbiłem. E, to nie tutaj. Gdzie to było?
O tutaj. A będziesz mógł grać dalej, czy jeszcze nie?
Co?
Nie mógł grać dalej?
No.
Więc teraz tego nie przechodzić.
Nie trzeba dwóch razy. To jest właśnie taka bonusowa gwiazdka. Masz siedemdziesiąt gwiazdek, możesz walczyć z Bowserem.
W tym trzecim?
Ostatni post, no. <laughs>
A kiedy mogłeś walczyć i za ile gwiazdek mogłeś walczyć w tym drugim?
A nie wiem, trzydzieści? Mniej?
Teraz Bowser jest zły!
O. Jestem zły. O, cześć Luigi. O.
O, żyjemy.
Trzeba znów go złapać za ogon.
No ale ja nie mogę, już nie muszę.
O. Możesz tańczyć.
Ja się tańczę.
Okej, tu jest najbliżej. Nie udało mi się. Jak wbiję na arenę, to znów się będzie trząść.
A Bowser, je, a Bowser je, jest oporny na lawę.
O. O, ty tam jesteś, prawie spadł. Nie! To koniec. Nie ma, nie da się stamtąd wyjść. Jakie smutne. <laughs> Luigi! Skinął dwa razy w tym poziomie.
Prawie mi się udało przeżyć.
Mm.
Ale prawie spadłem.
O, tak, chcę klucz, tak, chcę klucz, tak, tak, tak.
I możemy się dostać do sieka, do siekawy.
Do góry.
Do góry. To jest najciekawsze nam tym, później teraz będzie najciekawsze element tej gry.
Mm.
Jest dlaczego?
Czemu?
To od samego początku to jest na samym środku. Teraz wszystkie czerwone pieniążki.
O, wiedział. A nie wiem, czy mi się chce teraz...
Tam było red coins napisane, czyli wiem, że to jest czerwone pieniążki.
Co chcesz teraz robić? Pienio- misję z pieniążkami?
Tak.
Bardzo mało jest pieniążków w tym poziomie.
Zejdź. Tak.
I gdzieś tu na początku pięć jest. O.
O tutaj.
Trudno znaleźć.
O nie umieram.
O. Idź na powierzchnię, żeby mieć całe H P.
Osiem to całe H P.
O. H P i tlen ma taki sam znacznik. Czyli jak pijemy wodę, to <laughs> jesteśmy silniejsi.
Nie mogę się poruszyć za bardzo.
O, trzeba płynąć w dół.
Nie próbuję.
Trzymaj o tak. Trzymaj do góry, tak jakby. I teraz naciskaj. O.
Tam chyba nawet mogę się tepnąć. Czy coś. Bo teraz z Hubertem się tepnąłem. Tak daleko poszedłem. O, o, idź tam na powierzchnię najpierw. No, na powierzchnię sobie idź. O nie. Prawie zginąłem.
Przez tą dziurę.
No.
To, no widziałam, czy wy się skinęliście.
Wciąga. No, słabię te pieniążki. Nie wiem ile jest, chyba sto jedenaście pieniążków? Mniej? No. Czyli trzeba wszystko łapać. Nie można nic ominąć. O. Tych pieniążków nienawidzę.
No i
Dobra.
teraz to było łatwe.
Już chyba najtrudniejsze rzeczy mamy za nami. A nie, jeszcze, o nie. Jeszcze coś jest głupszego. Później będzie takie coś, że jak tam pójdziemy, to nas wyrzuci z poziomu po prostu.
Czy musieli jeszcze raz?
Mhm. Dobra, czterdzieści dwa. I jak teraz pójdę do góry i do przodu, to się tepniesz. Czy to jest prawda? Tak. <laughs> Teraz płyniemy w dół.
Się nauczyłem chociaż pływać.
Trening pływania.
Nie wiem.
Za to chyba też jest gwiazdka, za te kółeczka. Ale teraz zbieramy kasę.
Ale, ale zrobi, mówię, czy robić piaskę sobie łaskę teraz. Też to jest.
Z pieniążkami robimy, co nie?
Widziałeś. Tak, czerwonymi, żółtymi.
Dobra, musimy na powierzchnię iść, bo mamy mało H P. Do góry, do góry, do góry, do góry. Czy Luigi poszedł do góry? No idź do góry. O, no, no, no. Dwa. Dawaj. Masz dwa H P. Jej. Masz teraz trzy. A teraz masz pięć. Sześć, siedem, osiem. Statek Bowsera zniknął, bo go pokonaliśmy.
Kiedy?
No przed chwilą. W tym jego świecie z lawą.
Trzeba było go pokonać, dlatego poszedłem do Bowsera, a nie skończyłem świat.
A ty nie można tutaj się dostać?
M- możesz się tu dostać.
Wiem, ale w sensie, jak nie pokonamy Bowsera.
No jak się nie pokona Bowsera, to jest ten. O. O, to trzeba powolutku, co nie?
Pamiętam, że to było okrutne. Na nas. Na mnie.
Ten świat jest okrutny trochę. Nie umiem.
Udało się. Ale spadłem.
O nie, to jest najtrudniejsza część chyba. Czy nie? Dobra, nie mogę ani jednego pieniążka minąć.
I tracę H P, czyli na pewno nie tonę.
siedemdziesiąt dwa pieniążki mam. Jak się nie pokona Bowsera, to tych yy, dziwnych rur, co się trzymam, to nie ma. I mi się raz udało bez tych rur zrobić te czerwone pieniążki. Strasznie trudno. Ale musiałem.
To, to można się trzymać od tego czerwonego na górze.
Można się odbijać.
A.
O ścianę. Skakałem z statku i się odbijałem po prostu. Mam dopiero jeden pieniążek. Gdzie jest
No wiesz to mnie, a co to robi takie niebieskie pudełko?
niebieskie pudełko? Jesteśmy niewidzialni.
A wiem, co zielone robi, że jesteśmy metalowi.
I nic nas nie... Hmm? Niedługo będziemy robić taką misję, że musimy dwie naraz użyć. Wow, co nie?
Ale właśnie, właśnie tam jest to, co nie?
Dwie czapki naraz.
Chyba zaczyna są. A, a w tym świecie jest taki, takie, takie coś i trzeba złapać, tam jest.
Wii. Cześć Luigi. Tak.
Całość, że najtrudniejsze pieniążki złapać.
Co jeszcze raz próbujesz tu wejść? Chyba tutaj trzeba.
To już jest niemądry.
Luigi przestrzega zasad. Ja wpadłem też. Potańczę sobie.
No. O. Jednak nie pilnuję zasad.
Wii. Dobra.
Piu, piu, kaka.
O, spadłem jakoś.
Nie, prawie mi się udało.
To jest zwariowany.
To dlaczego zostały jeszcze pieniążki?
No nie wiem.
Padam na górze.
Tu, tu, tu.
O tam są, musiałeś pieniążki czerwone.
Kamerę mi obróciłeś.
Jaki sposób.
No tym drugim drążkiem można oprawiać kamerę.
O tak?
Wow. Nawet nie widział. No, jak on tak wskoczył?
A on się tutaj seka.
Luigi patrzy i myśli, ja bym to zrobił za pierwszym razem. Tam jeszcze można iść.
Chyba na, tam, tam to jest trochę łatwiej. To jest chyba super skok się zrobić.
Dobra, teraz trzeba tutaj gdzieś...
To są dwa sesy.
Raz, dwa, trzy czerwone pieniążki. Ale to nie wystarczy, żeby mieć gwiazdki za sto.
Jest ser, ser, ser.
Jeszcze jest więcej pieniążków ukrytych. Teraz tutaj trzeba... Wow. Zrobiłbyś takie coś?
Nie.
<laughs> Dobra, to złapiemy później.
Jeszcze będziemy mieli sensor, będziemy mieli dwa gwiazdki.
A gdzie jest to, czego się boję najbardziej? E, o, tam widzisz takie przejście tam?
Mhm.
To chyba... A nie, to gdzieś... Nie, to... O, to jest straszne. Jak tam pójdziemy, to nas wyrzuci z poziomu. Uciekam. I jak będziesz blisko tego, to cię wciągnie, nie będziesz mógł uciec. Ja uciekam, to ciebie.
Co się stanie?
Płyniemy w dół?
Hmm?
Zostały ostatnie pieniążki tutaj. O, ile kasy. O. Nie złapałeś ani jednego pieniążka, więc to jest twoja misja. A ja sobie wezmę muszelkę. Wii. Uuu. O, skończyło się. Jak łapiemy pieniążki, to życie nam się regeneruje. Mamy całe.
Gdzie się stało?
Cztery pieniążki nam zostały.
W tych muszlach?
Właśnie nie wiem. O nie, czy to jest tam?
Jedno nie jest to.
Nie, nie, to nie jest to.
Po drugiej stronie jest. O tam.
Tam jest śmierć. Nie, to nawet nie zabija, po prostu robi coś gorszego. O, to cię uderzyło. O, ja chyba płynę do góry, mam mało H P.
Też. dwa H P. Jestem.
Jej, teraz <laughs> płynę znowu w dół. Tam przy tej śmierci pięć pieniążków jest.
O no!
Nie wiem, czy to właśnie są te ostatnie.
Tak? Tutaj są. Widzisz, jak ciągnie? Nie. Ja tylko chcę kasę. Nie mogę kasy chwycić.
I tu jeden pieniądz został.
I teraz uciekam. O nie, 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 nie. Proszę. Uff. Głupie, co nie?
Mhm.
Że tak ciągnie.
Teraz się tutaj czerwonej.
No, teraz do tamtej gwiazdki pójdziemy. Gdzieś tu na górze się pojawiła.
Trzeba ten... Tą inną drogą.
O, tu były pieniążki jeszcze.
Mogliśmy tak zrobić.
Prawie zawaliliśmy misję. Łapiąc tam te pieniążki. Nacisnąłem guzik.
No, pokonałeś mnie!
No, niemożliwe.
Tak, jak ja tak się trzymałem, to ty poszłeś po moich paluchach.
A?
I znowu spadłem.
Ja też spadłem. Hmm.
Hmm.
Hmm. <laughs> Nie.
Mm.
Uga puka. O.
No!
<laughs> Tutaj gwiazdka jest już. Dawaj, Luigi.
No!
<laughs> Ktoś musi tą gwiazdkę złapać.
Zrobię. Dlaczego ja płynę w drugą stronę?
Bo jesteś podróżnikiem.
No, tylko spróbuję, nie mogę tam się dostać. To moja postać w drugą stronę. Może w drugą stronę to ta siura mnie siąga.
No, what? Jak to zrobić? Zrobiłem to tyle razy.
No już znów ta siura mnie siąga.
To chyba nie jest dziura.
Dlaczego mi tak siągnie? O, a byłem tam, bym to
Dobra. Ostatnia próba. Albo zrobiła ta kamera. No. Dawaj, Luigi.
Luigi.
Luigi? Czy Luigi? To jest pytanie.
Dobra. Ja to słabię.
Ja już wiem, jak to zrobić.
<laughs> Już trzy minuty próbujemy łapać gwiazdkę.
Ale teraz to...
Największa strata.
Czekaj na mnie.
To jest największa strata. Ale zaczekam. Jeżeli wiesz, jak to zrobić, to ci wierzę. <laughs>
O.
Tu, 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 tu.
Co? Już mi się skakało podwójnie, wiesz o tym? O tak właśnie mi skakało w sensie, a teraz pojedyncze.
To jest chyba bliżej ode mnie nawet. Dobra, już wiem, jak to zrobić. Trzeba skoczyć, nacisnąć skok. Ja skaczę dwa razy, a to jest gorsze, nie wiem czemu. Trzeba po prostu raz skoczyć, z tego co widzę.
Że, że ja to ro- zrobiłam. Widziałem, jak blisko byłam.
Hmm. O, what?
No!
Co się stało?
Ja już wiem, jak to zrobić, naprawdę.
Już byłeś super blisko. Ta woda jest taka pyszna.
Ja tu i
O, patrz, jak ta woda wiruje. Uuu. Pewnie przez tą dziurę, co tam jest. Tak wiruje wodę. Może jednak miałeś rację z tym, że cię przekre- e, przekieruje. Jak sama woda się rusza. Nie, ja się nie ruszam.
Mhm. Oj.
O, ty też możesz to wcisnąć. Myślałem, że ja muszę przejść.
Ja, ja się ciebie dotykałem, widziałeś.
No. Dawaj, Luigi.
Nie! Jest!
O! Tak, Luigi, słab to.
Robiłam!
Powoli. Tak, piątka.
Udało się.
Nareszcie.
Ile? osiem minut to trwa! Czyli cały odcinek próbowaliśmy zrobić.
dwadzieścia minut łapaliśmy gwiazdkę. To skończymy tutaj? Dobra. To po powodzenia.
To...
Nara, nie wiem, co się mówi. Zapomniałem.
Chyba do kolejnego odcinka.
Uciekać!